siedemnastego października na rynku New Connect zadebiutowała spółka Langloo kropka com. Podstawową działalnością spółki jest produkcja multimedialnych kursów do nauki języków obcych.
Langloo jest spółką młodą, która ma dopiero osiemnaście miesięcy, ale już przez te osiemnaście miesięcy udało nam się zrobić całkiem, całkiem sporo produktów. Odpaliliśmy serwis internetowy langloo kropka com, w którym to wszyscy użytkownicy mogą znaleźć materiały dotyczące nauki języka angielskiego. Są to materiały darmowe. Celem tego portalu jest nauka języka, ale również dla osób, które znają już język angielski w jakimś tam stopniu, rozszerzenie, możliwość rozszerzenia znajomości ich języka angielskiego. Jest to oczywiście jakiś nasz początek. Oprócz tego proponujemy kursy e-learningowe. Jest to oczywiście przyszłość, przyszłość edukacji na świecie. W przeciągu dość krótkiego czasu chcemy odpalić platformę, na której dostępnych będzie około trzydziestu kursów dotyczących nauki języka angielskiego. Będą to kursy na różnych poziomach zaawansowania, a także kursy zawodowe i kursy tematyczne, na przykład kursy przygotowujące do egzaminów poświadczających znajomość języka angielskiego.
Debiut Langloo kropka com spotkał się z zainteresowaniem akcjonariuszy, a rynek wycenił ofertę spółki lepiej od ceny emisyjnej.
Debiut spółki spotkał się z zainteresowaniem. Widać to po tym, jak kurs poszybował, aczkolwiek poszybował takim ostrożnym, w ostrożnej wielkości. Uważam, że to jest dobry odzew, albowiem rynek odpowiedział prawidłowo na Państwa ofertę, wycenia ją zdecydowanie wyżej niż cena emisyjna. Jest to dobry prognostyk na przyszłość.
Spółka Langloo kropka com planuje rozszerzenie swojej oferty edukacyjnej.
W swoim głównym założeniu chcieliśmy nauczać języków obcych za darmo. Dookoła te wszystkie rzeczy, które się działy, typu konferencje, raporty, miały nam przynosić źródło finansowania. Tak oczywiście zostaje, czyli te wszystkie usługi, które do tej pory, które do tej pory oferowaliśmy rynkowi, czyli sprzedaż płyt C D, konferencje, raporty zostają i na tym będziemy dalej czerpać przychody, z tego będziemy dalej czerpać przychody. Natomiast w tej chwili również chcemy zarabiać na samej nauce języka angielskiego i innych języków poprzez to, że chcemy je wdrażać na platformach. Oczywiście część nauki, znaczna część będzie również cały czas dostępna bezpłatnie, natomiast planujemy, planujemy te kursy specjalistyczne, kursy dla prawników, lekarzy, kursy przygotowujące do, kursy zawodowe planujemy już odpalać w wersjach płatnych.
Langloo kropka com ma również sprecyzowane plany dotyczące rozwoju swojego serwisu internetowego.
Bardzo zależy nam na tym, żeby nowy serwis, który będzie bardzo obszernym i bardzo dużym portalem tematycznym, rozwijał się również pod względem odwiedzalności, czyli pod względem unique usera. W związku z tym będziemy budowali bazy partnerów, klientów, gdzie jasno i łatwo będziemy określali targety i kierowali kierunkowe i celowe, celowe oferty.